Kontynuując wątek popularnych ostatnio w piwnym świecie piw dedykowanych zespołom rockowym, trafiłem na piwo Oberschlesien z browaru Kraftwerk. Oberschlesien to jest zespół rockowy, metalowy. Przesłuchałem dwa kawałki czy trzy, taki polski, właściwie śląski Rammstein. Kompletnie nie moja stylistyka, nie moja bajka. Ale piwo mnie zainteresowało, ponieważ jest to piwo ciemne w stylu oatmeal milk stout, czyli owsiany milk stout. Milk stout to jest styl, który bardzo lubię, dlatego tym bardziej, że Kraftwerk już zrobił bardzo dobry milk stout. To było ich pierwsze piwo Bebok, bardzo mi smakował, więc no, ze sporą nadzieją kupiłem Oberschlesien. Oberschlesien, czyli Górny Śląsk. Składniki: woda, słody jęczmienne i pszeniczne, płatki owsiane, laktoza, chmiel, drożdże. Bardzo oszczędnie, alkohol 5,1, ekstrakt 13. Wyprodukowano w browarze Wąsosz w Konopiskach. To znaczy w Wąsoszu, w gminie Konopiska. <laughs> Fajne jest to, że jest podany zalecany utwór do degustacji. Futer to nie sen.
A idź, panie, z takim tym.
Nie znam, ale wrzucę wam na pewno. Leżakowane w obecności muzyki Oberschlesien, uwarzony przez browar Kraftwerk. No dobra, etykieta metalizowana. To jest chyba logo zespołu. Znaczy na pewno to jest logo, a ten znaczek, takie wielkie S, okrągłe. No chyba tak, nie wiem, nie wnikałem w to w każdym razie. No dobra, zajmijmy się piwem. Piwo brunatne, ciemnobrunatne, ciemnobrązowe, z niezbyt wysoką i niezbyt trwałą pianą, ale aromat ma całkiem przyjemny, bardzo taki kakaowy, nawet czekoladowy, chociaż trochę takiej sztucznej czekolady. Słodkiej sztucznej czekolady. Jest też trochę kawy zbożowej, takiej typowej kawy z mlekiem, czy też kawy w ogóle nie ma raczej. Taki słodki zapach sztucznej czekolady i kawy zbożowej. No w zasadzie tyle mogę o tym powiedzieć. W smaku dość wodniste, znaczy może wodniste złe słowo, dość wytrawne, kwaskowe. Już na pierwszy rzut od razu właśnie ten kwasek się pojawia. Dość mocno palone, Czekoladowe. Sama tekstura jest dość gładka, wysycenie jest niskie, natomiast finisz jest dość cierpki, ściągający. Podejrzewam, że od słodu palonego on jest taki niezbyt przyjemny, szorstki. Laktoza jest wyczuwalna. Jest taka słodycz mleczna w tym piwie. Także tutaj fajnie to gra. Z tym, że jak na milk stout, dla mnie to jest troszkę zbyt wytrawne piwo. Ja jednak wolę milk stouty takie, które rzeczywiście są bardziej słodkie, są bardziej pełne. Tutaj ono jest smaczne ogólnie, tylko jakby nie do końca trafia w moje preferencje. Bo ta słodycz laktozy jest wyczuwalna. Z tym, że ona nie dodaje pełni, ona jest bardziej w smaku. No niezłe piwo, ale do zachwytów jest mi daleko. Na pewno Bebok był znacznie bardziej udanym piwem. Nie pamiętam, czy to był milk stout owsiany, czy tylko milk stout, już nie pamiętam. W każdym razie był dobry, bardzo dobry.